W ostatnią niedzielę wieczorem mieliśmy możliwość obejrzenia konferencji Ubisoft Forward. Chociaż było się bez wielkich niespodzianek, to tym razem było naprawdę ciekawie. Takie wydarzenie to świetna okazja, by nadrobić wiadomości o nadchodzących premierach od francuskiego wydawcy i być może wyrobić sobie zdanie, na które z tych produkcji warto czekać. Tym bardziej, że część z ujawnionych podczas imprezy informacji zmieniła moją, domyślam się, że nie tylko moją, opinię o aktualnych projektach Ubi. W tym materiale postaram się zebrać najciekawsze elementy z Ubisoft Forward 2020. Rok 2020 to rok wirtualnych eventów i konferencji online organizowanych indywidualnie przez każdego z wydawców. Ominęła już nas możliwość udziału w wielu konwentach i ominie nas ona jeszcze w przypadku wielu nadchodzących wydarzeń. Tym razem zamiast jak co roku siedzieć w domu i na streamach z zazdrością oglądać szczęśliwców, którym udało się uczestniczyć w gamingowych imprezach, wszyscy solidarnie siedzimy w domu i narzekamy, że gdyby nie obecna sytuacja, to na bank byśmy pojechali. No cóż, może za rok. Tymczasem każdy z wydawców radzi sobie jak może, by zachęcić nas do swoich produkcji. Nie inaczej jest w przypadku Ubisoftu, który niejako w zastępstwie swojej obecności na E3 przygotował wydarzenie Ubisoft Forward. Wszystko po to, by podczas niemal 3-godzinnego wydarzenia dać nam możliwość posmakowania potraw, jakie aktualnie pichcą jego pracownicy. Jak już wspomniałem wcześniej, wydarzenie rozpoczęło się w niedzielę wieczorem. Na przystawkę otrzymaliśmy pokaz związany z wydaną na początku miesiąca odświeżoną wersją Trackmanii. Zobaczyliśmy rozgrywkę, poznaliśmy możliwości edytora tras, to od zawsze jest mocny punkt tej serii i dowiedzieliśmy się kilku szczegółów odnośnie dalszego rozwoju gry. W trakcie pre-show zaprezentowano kilka projektów tworzonych przez zewnętrzne, niezależne studia pod patronatem Ubisoftu w ramach programu Ubisoft Entrepreneurs Lab. Podzielono się kilkoma ciekawostkami z Curious Expedition 2, Surgeon Simulator 2, które rozrosło się do pokaźnych rozmiarów względem pierwszej części, i Spiritfarer. Podzielono się też informacjami o planach rozwoju Just Dance, Trials Rising, Ghost Recon Breakpoint i The Crew 2. Wszystkie z tych gier niedawno otrzymały lub otrzymają nowe rozszerzenia.
The illegal paintings spreading subversive and hostile messaging over the last few weeks across London are not the work of several people as was originally believed, but the work of an individual.
Po przystawkach przeszliśmy do dania głównego, czyli materiałów powiązanych z największymi nadchodzącymi produkcjami Francuzów.
The criminal suspected to have links with a terrorist.
Na pierwszy ogień chyba najmocniej aktualnie promowany projekt, czyli Watch Dogs Legion. Najpierw zobaczyliśmy aktorski teaser, a następnie pełnoprawny trailer. Od zeszłorocznej prezentacji rozgrywka doczekała się kilku zmian.
Porzucono system perków na rzecz bardziej elastycznego systemu umiejętności. Gra może wręcz budzić skojarzenia z serią Hitman, gdyż i tutaj wykorzystamy postacie parające się odpowiednimi profesjami, by uzyskać dostęp do niedostępnych dla innych miejsc i rozwiązań.
First, they came for the foreigners, and I did not speak out because I was not a foreigner.
My będziemy mieć możliwość zagrania jako NPC w futurystycznym Londynie 29 października 2020 roku, bo wtedy będzie miała miejsce światowa premiera.
Then they came for the protesters, and I did not speak out
Ciekawostką jest fakt, że osoby, które kupią wersję gry na PS4, dostaną darmowy upgrade do wersji PS5.
because I was not a protester. Then they came for the journalists, and I did not speak out because I was not a journalist. And then they came for street artists, but I did not speak out because I am not a street artist.
They gave everyone a way out. The Hyperscape. In the Hyperscape, the biggest draw by far is Crown Rush.
Poznaliśmy też nowe informacje na temat niedawno ogłoszonego wieloosobowego shootera o nazwie Hyperscape.
This is where anyone can become someone.
Ktoś w zarządzie Ubisoftu usłyszał najwyraźniej, że teraz jest moda na gry Battle Royale i że wszyscy w to teraz zagrają. Zapewne uznał też, że jest to temat warty zbadania i że warto by uszczknąć dla siebie trochę z tego rynku. Zapewne więc zanotował sobie te informacje w notatniku na dobre pomysły do przyszłego wykorzystania. Notatnik trafił do szuflady, gdzie przykryły go inne ważne dokumenty, wizytówki kontrahentów i faktury za wydatki z wyjazdu służbowych. Tam przeleżał kilka lat, a gdy w końcu odkopano go spod stosu dokumentów, otarto kurz i pajęczyny, uznano najpewniej, że w sumie czemu nie, można by ten pomysł wykorzystać. Co z tego, że moda przemija, a rynek już jest dawno przesycony?
If you get good at Crown Rush, it can change your life.
Nie wiem, czy tak było, ale jest to możliwe.
But strange things have been happening lately.
Odkładając jednak żarty na bok, przynajmniej według Ubisoftu, gra ma wyróżniać się na tle konkurentów, m.in.
Rumors of people getting hurt,
zaawansowanymi mechanikami pozwalającymi na bardzo płynne przemieszczanie się w obrębie mapy i pokonywanie przeszkód, nagradzającym systemem rozwoju i możliwością szpiegowania przeciwników po śmierci.
users disappearing from the real world. A darker secret lies at the heart of Hyperscape, and we have to find it.
Każdy, komu nie znudziła się jeszcze ta forma rozrywki, już teraz może dołączyć do otwartych beta testów.
Some of us are searching for a way up, some of us for a way out, and for others, a new way altogether. That's what brings us to the edge of the future, to the Hyperscape.
Kolejnym ważnym punktem wydarzenia była część poświęcona kolejnej odsłonie sagi Asasynów. Prezentację zapowiedział szef szefów Xboxa, Phil Spencer, przy okazji potwierdzając Smart Delivery i Ray Tracing Watch Dogs na Xboxie. Obejrzeliśmy fragmenty rozrywki i poznaliśmy kilka nowych smaczków odnośnie samej gry. Twórcy chwalą się przede wszystkim rozbudowanym systemem walki, w trakcie której będziemy mogli teraz dzierżyć równocześnie dwie dowolnie dobrane bronie, w tym dwie tarcze.
Poszerzono zakres dostępnych ruchów i wprowadzono mechanikę ogłuszania przeciwników. Ci ostatni mają teraz prezentować największą różnorodność w historii serii. Dodatkowo dostaniemy możliwość budowy własnej osady. Powróci też system wtapiania się w tłum. Premiera gry zapowiedziana jest na okres świąteczny 2020. Na zakończenie Ubisoft pozostawił chyba najciekawszą zapowiedź imprezy. Far Cry 6. Przynajmniej dla mnie było to niezwykle pozytywne zaskoczenie. Teoretycznie gra korzysta z utartych przez poprzedniczki schematów. Mamy tutaj charyzmatycznego antagonistę, spory egzotyczny obszar do zwiedzenia oraz do wyzwolenia wraz z napotkanymi towarzyszami broni. Choć jak zwykle ostatecznie boje toczymy raczej w pojedynkę. Jednak mimo tego powielania schematów gra, w przeciwieństwie do kilku poprzednich części, zapowiada się ciekawie. Po pierwsze, czarny charakter nareszcie znów wydaje się być rzeczywiście angażującą postacią. Ktoś pamięta jeszcze imiona pań z New Dawn? Do tego dochodzi interesująca relacja z jego wychowankiem, Diego. Akcja i teren gry znacznie bardziej nawiązują do rzeczywistych odpowiedników. I co ostatecznie chyba najbardziej ekscytujące, w końcu dostajemy faktyczne tereny miejskie z prawdziwego zdarzenia. To w serii Far Cry całkowita nowość. Gra trafi do sklepów w lutym przyszłego roku. Nie zapomniano też o graczach mobilnych. Zapowiedziano mobilną wersję darmowej gry multiplayer Brawlhalla oraz nową produkcję Tom Clancy's Elite Squad. Ta druga ma zebrać w sobie postacie znane z Rainbow Six, Ghost Recon, The Division i Splinter Cell, sterując którymi stoczymy pojedynki 5 na 5. Czyżby w notatniku na dobre pomysły znalazła się też wzmianka o MOBA? Na koniec warto wspomnieć, że dodatkową atrakcją wydarzenia miała być możliwość zdobycia gry Watch Dogs 2 i kilku wirtualnych przedmiotów do gier Ubisoftu, jednak jak to bywa w takich przypadkach, zainteresowanie graczy przerosło możliwości serwerów Ubi i wielu osobom nie udało się zalogować na swoje konta podczas wydarzenia. Nie ma jednak tego złego, gdyż w ramach rekompensaty Ubisoft zdecydował się rozdać obiecane przedmioty wszystkim zainteresowanym. Jeżeli dotąd przegapiliście możliwość ich zdobycia, link, po który należy się udać, znajdziecie w opisie tego filmu. Choć nie wiadomo, jak długo będzie on aktywny, więc pewnie nie zaszkodzi się pośpieszyć.
Wymieniając elementy, które mieliśmy okazję zobaczyć, warto też zastanowić się nad tym, czego nie zobaczyliśmy. Ubisoft wciąż niechętnie dzieli się informacjami na temat Beyond Good and Evil 2. Na dotrzymanie pierwotnie zapowiadanego terminu wydania nie możemy liczyć i wiadomo o tym już od dosyć dawna. Ale choć niewielki strzępek nowej informacji na temat gry byłby na pewno mile widziany. Przed konferencją pojawiały się też plotki o możliwej zapowiedzi kontynuacji serii Might and Magic, jednak i w tym przypadku spotkaliśmy się z rozczarowaniem, które może odrobinę osładzać zapowiedź mobilnej odsłony serii. Ubisoft już teraz zaznaczył, że w niedalekiej przyszłości możemy oczekiwać kolejnych wydarzeń z serii Forward. Dlatego niewykluczone, że wciąż jeszcze nie odsłonił wszystkich swoich kart. Oby w jego rękawie czaiło się jeszcze coś interesującego, choć i tak jest całkiem nieźle. O tym, jak wiele do zaoferowania będzie mieć francuskie studio, na pewno wpłynie przyjęcie przez społeczność tych projektów, o których już wiemy, a przede wszystkim przyjęcie flagowego produktu, jakim jest seria Assassin's Creed. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie kolejnego materiału na moim kanale. Zachęcam do wyrażenia swojej opinii na temat przedstawionych przez Ubisoft projektów, na który z nich czekacie najbardziej i który Waszym zdaniem będzie najlepszy. Ja tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!